Witajcie, miłośnicy i miłośniczki grozy. Witek z Horror Ziom razem z Maurykiem. A w tym filmie recenzja pewnego opowiadania z dreszczykiem z kanału Dawki Grozy. Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami. Subskrybujcie. Otóż trochę mnie nie było, jak wiadomo, obowiązki. Trzeba mieć w życiu pewne priorytety. A ostatnio dostałem maila z prośbą nawiązania współpracy od Rafała z kanału Dawki Grozy. Od razu mi się cieplej na sercu zrobiło. Mauryk się poruszył, kiedy dostałem taką propozycję, gdyż gdzieś tam w eterze mój sygnał dociera, prawda? Jest jakiś odzew. Więc pomyślałem, czemu nie? I Rafał poprosił mnie, żebym zrecenzował właśnie opowiadanie z dreszczykiem z jego kanału pod tytułem Rezydent domu numer 5. I o czym jest to opowiadanie? Mianowicie jest pewien człowiek, który wraca do pewnych wspomnień z dzieciństwa, kiedy to bywał u dziadków w Lublinie. Jako dziecko, wiadomo, musiał trochę poeksplorować okolice, aczkolwiek dziadkowie odradzali mu odwiedzanie pewnego domu. Jednakże wiadomo, jak to dzieci niezbyt się słuchają dorosłych, więc tenże młody człowiek postanowił odwiedzić ten dom, w którym nie powinien się znaleźć. I co z tego wynikło? Nie będę dalej spoilerować, musicie posłuchać sami. Oczywiście link jest poniżej, można jak najbardziej kliknąć. I teraz taka moja osobista, oczywiście subiektywna recenzja tejże produkcji. Mianowicie może zacznę od plusów. Plusy oczywiście są takie, że dzieje się to w naszych starych, dobrych polskich realiach, co zawsze jest bliskie mojemu sercu. I tutaj zawsze duży plus.
Drugim takim plusem jest to, że lektor ma przyjemny głos i miło się tego słucha. Zaś trzecim, nie jest to jakoś bardzo długie. Myślę, taka długość odpowiednia, 20 kilka minut, więc nie trzeba spędzać przy tym wiele czasu. Ale niestety są też minusy. Otóż pierwszym takim, moim zdaniem, dużym minusem jest to, że jednak w tym opowiadaniu nie ma muzyki. Jest kilka takich wstawek, które dobrze budują klimat grozy, ale ta muzyka jest bardzo istotna. Dlaczego? Ponieważ buduje nastrój grozy, oddziaływuje na słuchacza, podkreśla te straszne momenty, czasem też i wzrusza. Ale co najważniejsze, buduje więź, tworzy więź ze słuchaczem. I dlatego to, że zabrakło muzyki w tle, jest dla mnie niestety dużym minusem. Jeszcze takie dwa małe minusiki, jeżeli chodzi o postprodukcję. Mianowicie słychać dudnienie mikrofonu, klikanie myszki, trochę za dużo mlaskania i przełykania śliny. Tutaj możecie mi zarzucić pewną hipokryzję, ponieważ w moich creepypastach też się pojawiały takie niechciane efekty dźwiękowe. Aczkolwiek starałem się w ostatnich dwóch jak najbardziej to wyciszyć. I rzeczywiście daje to dobry efekt końcowy, a niestety takie dźwięki niechciane, no niestety psują taki finałowy odbiór. W związku z czym no, trzeba nad tym popracować. I taki malutki, malutki minusik na koniec. Moim zdaniem troszeczkę za szybko przeczytane. Ja wolę, jeżeli już ja czytam, tak, to jednak wolniej, bardziej nastrojowo, mrocznie, żeby właśnie ten klimat strachu, niepokoju budować tak powolutku i z takim namaszczeniem, można powiedzieć. Ostatecznie daję takie 7 na 10, bo potencjał jak najbardziej jest, aczkolwiek niektóre kwestie no, trzeba dopracować, żeby to było na odpowiednio wysokim poziomie, a nie tylko tak troszeczkę powyżej przeciętnej.
Ale myślę, że jeżeli autorzy się z tym uporają, to będzie naprawdę super. Oczywiście komentujcie całe to słuchowisko bezpośrednio pod filmem na ich kanale albo tutaj, jeżeli się ze mną nie zgadzacie. I oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, hej!